Cześć kochani, ja jestem Nikola i zapraszam Was na ostatni film na tym kanale. A jak możecie się domyślać, tak, odchodzę z kanału. Pewnie się zastanawiacie czemu. Dlatego, że jakby teraz mam nowy telefon i w vlogmasie czwartym, ostatnim, powiedziałam, że Wam go pokażę. Więc go pokażę. Tak wygląda Redmi trzynaście. Yy, będę miała nowy kanał, Nickusia, także wpadajcie. Będę to nagrywać. E, takie vlogi. Naprawdę, kochani, wiem, że niektórzy lubili moje filmiki, niektórzy nie. Naprawdę dla mnie kanał to było naprawdę coś pięknego, bo jakby miałam dwa razy kanał, e, na których mm, tak średnio. Miałam taki po prostu Nikola, no moje imię i nazwisko. E, ale niestety miałam nowy telefon i już nie miałam, bo miałam kontrolę rodzicielską, więc usunął mi się, ale naprawdę miałam ponad sto mm, subskrybencji. Tutaj mam tylko y, jakby dziewiętnaście, więc no po co dalej to też ciągnąć. W tablecie mi się praktycznie cała szybka ym, rozwaliła. Mam cały, praktycznie cały czarny ekran, tak jak z moim telefonem się stało. Dlatego mam nowy. Mm. Tylko jakby no tu jest większy ekran niż na telefonie, więc trochę więcej widzę, ale i tak tutaj jest strasznie ogromna rysa. Słuchajcie kochani, naprawdę ym, moje filmiki będą, także możecie je oglądać, ale ja znikam. Znikam, może będę czasami wstawiać jakieś filmy, choć wątpię, może kiedyś wrócę, może nie. W każdym razie wpadajcie na mój kanał kolejny Nickusia. Poszukajcie sobie. Żegnam się z wami. Pa.